W tym obiekcie przebywał Adolf Hitler, który przyjechał swoim pociągiem sztabowym ze Strzyżowa, przyjechał tutaj kolumną samochodów z najbliższymi współpracownikami. Natomiast w godzinach popołudniowych dołączył do niego Benito Mussolini i tutaj były prowadzone rozmowy odnośnie sytuacji na froncie wschodnim.
Stacja Pro Senior, oddział Krosno.
Stępina i jej fortyfikacje są miejscem zlotów militarnych organizowanych przeważnie w sierpniu. Cieszą się one dużym zainteresowaniem. Wybraliśmy się na piknik militarny organizowany przy schronie kolejowym. Były opowieści historyczne, stoiska tematyczne i jedzenie żołnierskiego kotła. Chcemy Was zaprosić do miejscowości Stępina, położonej w malowniczym otoczeniu Czarnorzecko-Strzyżowskiego Parku Krajobrazowego, by zapoznać Was z historią jedynego w Polsce schronu kolejowego.
Kwatera ta została wybudowana w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym pierwszym w przeciągu dziesięciu miesięcy. Niemcy chcieli tutaj stworzyć zaplecze dla dowodzenia na południowej flance frontu wschodniego. Wybudowano schron tunelowy albo schron kolejowy, bo taką ma nazwę, który ma prawie czterysta metrów długości. Mógł, mogła tutaj wjechać lokomotywa i szesnaście wagonów. Wybudowano bocznicę do linii kolejowej Rzeszów-Jasło. Ta bocznica do dnia dzisiejszego nie zachowała się, natomiast rampa w Wiśniowej jest w doskonałym stanie. Oprócz schronu mamy jeszcze maszynownię, schrony biernobojowe i schrony bojowe. Jeśli chodzi o pozostałe budowle wojskowe, które były tutaj na wypadek ataku czy to partyzantów, czy później działań wojennych, to zostały one zlikwidowane. Na dzień dzisiejszy pozostaje tylko żelbetonowe budowle. Dwa miesiące po zakończeniu budowy i dwa miesiące po ataku na Związek Sowiecki w tym obiekcie przebywał Adolf Hitler, który przyjechał swoim pociągiem sztabowym ze Strzyżowa, przyjechał tutaj kolumną samochodów z najbliższymi współpracownikami.
Natomiast w godzinach popołudniowych dołączył do niego Benito Mussolini i tutaj były prowadzone rozmowy odnośnie sytuacji na froncie wschodnim, gdzie, jak wiemy, również oddziały włoskie walczyły po stronie hitlerowskiej. Niemcy przebywali tutaj do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wtedy ruszyła operacja wschodnia, która wyzwoliła tereny obecnego Podkarpacia, praktycznie po linii Wisłoki. I tutaj front ustabilizował się na praktycznie pół roku. Niemcy zabrali to, co mogli. Te budowle pozostały bezpańskie przez kilka dni. Później zajęli Sowieci i stworzyli tutaj szpital wojskowy. Jak rozpoczęła się ofensywa zimowa dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, szpital wojskowy poszedł za frontem na zachód i obiekty te dostały się pod Ministerstwo Obrony Narodowej. Nie było tutaj jednak żadnej jednostki, tylko były lokalizowane inne, można powiedzieć, zadania. Między innymi były tutaj magazyny śledzi centrali rybnej z Gdyni, były również magazyny obuwia. W latach sześćdziesiątych obiektem tym zainteresował się oddział rzeszowskiego N B P, który na wypadek wojny atomowej miał tutaj przewieźć archiwum, skarbiec, a nawet była mowa o tym, żeby tutaj uruchomić mennicę. Na szczęście wojny atomowej nie było, bo pewnej nazwy nie było. I pod koniec lat siedemdziesiątych na terenie Stępiny powstaje rolnicza spółdzielnia produkcyjna, która nastawiła się o dziwo na uprawę pieczarek. Natomiast od roku dwutysięcznego obiekt ten jest udostępniony dla celów turystycznych. Organizowane są w nim albo przy nim różnego rodzaju imprezy. Były zloty militarne, które odbywały się z dużym jak gdyby takim zaangażowaniem grup rekonstrukcyjnych. Przybywało po kilka tysięcy osób, ale ze względów finansowych zostały zaniechane. W tej chwili po raz trzeci obchodzimy tutaj, czy organizujemy piknik militarny, taką imprezę w mniejszej skali, ale też przyciągającą dość dużą liczbę osób. Te osoby, które tutaj przyjeżdżają, mogą indywidualnie zwiedzać, ewentualnie grupowo z przewodnikiem.
Czy ten schron był bombardowany przez radzieckie wojska?
No. Ten schron nie był nigdy bombardowany, chociaż Niemcy byli przygotowani na to, że takie bombardowanie może się odbyć, dlatego został tak dobrze skonstruowany ze względu na grubość ścian. Dwa metry nad nami, czyli w stropie, około trzy i pół metra w przyziemiu. Mimo to Niemcy przez cały okres pobytu tutaj chronili go siatkami maskującymi.
Specjaliści twierdzą, że gdyby ówczesne pięćsetkilowe bomby uderzyły jednokrotnie, nie zrobiliby żadnego uszczerbku. Bomby by się zsunęły, dlatego że on ma kształt opływowy i w przyziemiu, gdyby detonowała, to i tak te trzy i pół metra prawdopodobnie by nie rozerwała, może jakiś tam delikatny uszczerbek. Prawdopodobnie w połowie grubości ścian są jeszcze siatki sprężynujące, także one dodatkowo jak gdyby dawały możliwość odporu tej bomb spadających tutaj, ale bombardowany nie był nigdy. Natomiast te ślady, które mamy na ścianach ubytków, to jest erozja już powojenna.
A te, te przypory, słupy, które tam jeszcze pozostały z tamtej strony.
Tak, po północnej stronie są takie klocki betonowe, słupy, przypory, które najprawdopodobniej służyły do montowania lin.
O, właśnie.
Liny były ponad schronem i biegły w kierunku lasku po południowej stronie i na nich były rozciągnięte siatki maskujące. Do tego celu służyły. W tej chwili niektóre są wykorzystywane do oświetlenia czy podświetlenia schronu nocą. Natomiast wcześniej no, nie były w ogóle widoczne, bo były zarośnięte. Mówiąc o tym terenie, Stępina jest miejscowością, z której można we wszystkie kierunki się udać przy pomocy szlaków turystycznych, rowerowych. Na Wisłoku mamy szlak kajakowy, mamy na terenie gminy Frysztak obiekty zabytkowe, mamy kościół późnorenesansowy w Lubli pod wezwaniem świętego Mikołaja, czy w Gogłowie pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej z tysiąc sześćset siedemdziesiątego drugiego roku. Pozostały budynki szkół powszechnych z początku dwudziestego wieku, których inicjatorem budowy był poseł wywodzący się z Gogłowa Jan Harnek. Tydzień czy dwa tygodnie temu została przy szkole w Gogłowie wmurowana tablica ku jego pamięci. Był także inicjatorem tego, żeby ludzie na tym terenie byli światli. Mamy też jeszcze w niektórych miejscowościach domy pod strzechą. Wiatraków już niestety nie ma, ale na przykład zabudowa Frysztaka, które było miastem do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, świadczy o takim charakterze warownym tej miejscowości. Obecnie jest to miejscowość turystyczna. Przede wszystkim na południowym krańcu naszej gminy, na pograniczu Lubli i Bierówki, mamy kurhany, które mają około trzech i pół tysiąca lat i zostały zbadane przez pana Gancalskiego, który wywodzi się z Lubli. Przez wiele lat był dyrektorem Podkarpackiego Muzeum w Krośnie i dzięki niemu mamy informację o tym, że w tych kurhanach spoczywali jacyś znamienici wodzowie plemion, które tutaj albo były osiedlone, albo W wędrówce ludów tu zawędrowały.
Stacja Pro Senior – Twoje miejsce w cyfrowym świecie.